Króla Chrystusa Emanuela, które przyszło w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. No, nikt nie chce przejąć za ojca, ojca Króla Chrystusa Emanuela. Ja mówię o żywym Bogu.
Może pan schować ten telefon?
Ja tylko mówię, że jest jeden, jedyny ojciec.
Daj spokój.
Ty jesteś królową, bo masz męża. Ja mam też żonę. Jest królową. Ja jestem królem.
A to chyba wziąłeś? A cię...
No ciężko.
No, najlepiej.
Mogę błogosławić w imieniu naszego Ojca Króla Emanuela. Nie wiem, czego obawiają się, Ojcze kochany. Prawdziwe, żywe. Bo jesteś Bogiem żywym, Ojcem. Dla ludzkiego rodzaju Ty jesteś święty, jedyny święty. Boże Wszechmogący, prowadź wszystkich nas do tej jedności prawdy, sprawiedliwości, miłości. Błogosławię w imieniu naszego Ojca Króla Emanuela.